Cześć wszystkim, dzisiaj przedstawię skład reprezentacji Polski na mecz z Węgrami. Kto wystąpi w pierwszym składzie? Wiemy o tym, że już kilku zawodników nie zagra, chociażby Robert Lewandowski, Glik czy Krychowiak, niektórzy się wykartkowali i tak dalej. No właśnie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj przedstawiam przewidywany skład reprezentacji Polski na mecz Polska kontra Węgry, bo wiadomo, ten oficjalny pojawi się na godzinę czy też dwie godziny przed meczem. No i ten skład brzmi następująco. Szczęsny, Dawidowicz, Helik, Bednarek, Puchacz, Cash, Linetty, Moder, Zieliński, Piątek i Świderski. I tutaj mogą być zmiany, ewentualnie za Puchacza może zagrać Płacheta, za Piątka może zagrać tutaj Milik. Czyli Szczęsny, Dawidowicz, Helik, Bednarek, Puchacz, Cash, Linetty, Moder, Zieliński, Piątek, Świderski. Tak właśnie by miało wyglądać tutaj to zestawienie, jeśli chodzi o zawodników reprezentacji Polski. Tam no dosyć ciekawe tak naprawdę zestawienie, jeśli chodzi o piłkarzy. Wiemy o tym, że kilku zawodników tutaj nie zagra, jeśli chodzi o reprezentację Polski, bo tak, Krychowiak się wykartkował w ostatnim meczu z Andorą. Glik ma jedną żółtą kartkę, nie ma sensu ryzykować, żeby grał w tym meczu, bo gdyby złapał drugą żółtą kartkę, to nie mógłby wystąpić w meczach barażowych za kilka miesięcy. No a Robert Lewandowski nie zagra, bo jest taka informacja od rzecznika prasowego reprezentacji Polski P Z P N-u Kuby Kwiatkowskiego, że Robert no, jest przemęczony tymi meczami. Praktycznie od jedenastego października rozegra tam ponad osiemset minut. No i tutaj doszli do porozumienia i Robert Lewandowski, i Paulo Sousa, żeby nie wystawiać Roberta Lewandowskiego. Akurat muszę powiedzieć, że to jest błędna decyzja. Robert Lewandowski powinien grać, chociażby ku ciesze kibiców. Praktycznie pięćdziesiąt tysięcy kibiców przyjdzie na Stadion Narodowy. Nawet nie mówię, że i pełne dziewięćdziesiąt minut, ale chociażby po prostu, żeby zagrał jedną połowę, czy chociażby dwadzieścia minut. Natomiast tak, Szczęsny, Dawidowicz, Helik, Bednarek, Płacheta, Cash, Linetty, Moder, Zieliński, Milik, Świderski. Ja to już po prostu przedstawiłem tu w dwóch wariantach, tak powiedziałem, albo Puchacz, albo Płacheta, albo Piątek, albo Milik. Taki może tutaj dokonać rotację Paulo Sousa. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, no Paulo Sousa był krytykowany także ostatnio na Andorę, to wyszliśmy praktycznie trzema napastnikami, że to bezsensowna taka ofensywa, jeśli chodzi o Andorę, wiadomo, drużyna słabsza piłkarsko zdecydowanie, tak, no sam kraj ma chyba tam osiemdziesiąt tysięcy ludzi, zresztą wszyscy widzieli praktycznie poziom Andory. Ja powiem w ten sposób, to i tak był kiepski występ reprezentacji Polski, że Polska tylko tyle wygrała, bo inne drużyny, które pokonywały praktycznie przeciwników, wygrywali to bardzo wysoko, tak? Czy Francja kontra Kazachstan, czy tutaj Niemcy kontra Liechtenstein, to by praktycznie zaraz by się zakręciło około wyników dwucyfrowych. Natomiast tak właśnie to wygląda.
Jeśli chodzi o zestawienie tutaj na ten mecz, na to praktycznie spotkanie, no moim zdaniem nie ma co odpuszczać, ten, ten mecz też jest po prostu bardzo istotny, bardzo ważny, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Natomiast no zobaczymy, tak, jak tutaj to, jakie to po prostu będzie zestawienie. Wiadomo, że Zieliński jest w dobrej, świetnej dyspozycji. Szczęsny, to była oczywista sprawa, to jest pewniak, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Dawidowicz, Helik, Bednarek. Bednarek na przykład pojawi się, którego nie było w ostatnim meczu. To jest dosyć ciekawa sprawa. No i mamy Puchacza. Ja bym na przykład postawił na Puchacza niż na Płachetę. Tutaj rzeczywiście jest głodny gry, chce praktycznie grać. Piątek i Milik, tutaj bym zrobił w ten sposób, że jedną połowę dałbym Piątkowi, a drugą połowę dałbym Milikowi. No chyba że rzeczywiście jeden z nich by był w takim gazie, w takiej dobrej dyspozycji, że w jednej połowie by zdobył na przykład dwie bramki, no to lepiej go zostawić, tak? Natomiast no, drużyna Węgier na pewno nie będzie taką drużyną słabą jak drużyna Andory, ma co się oszukiwać. Sporo zawodników z Węgier gra chociażby w Bundeslidze, w ligach europejskich, także nie jest to jakaś potęga piłkarska, nie ma co się oszukiwać. Moim zdaniem powinniśmy pokonać tak naprawdę reprezentację Węgier, ale to nie będzie taki spacerek, jak to było w przypadku z Andorą. No i dziwię mi się to, dziwię się, że po prostu tu Paulo Sousa nie skorzysta z Roberta Lewandowskiego. Chyba że tam nie jest kwestia tego, że dogadali się Paulo Sousa i Robert Lewandowski, tylko Robert na przykład ma jakieś problemy zdrowotne. No nie mówię już jakiś potężny uraz, tak, ale kontuzja, ale na przykład jakieś drobne mikrourazy, gdzie nie chce tak naprawdę grać, bo chce na przykład dojść do formy, do dyspozycji. No ale to jest ostatni mecz reprezentacji Polski w tym roku, tak, jeszcze na Stadionie Narodowym z Węgrami. My lubimy Węgrów, tak, to jest taki kraj praktycznie braterski, przyjazny dla nas. E, oczywiście ten mecz będzie po prostu to rywalizacja piłkarska, sportowa, natomiast no nie ma tu jakiejś złej krwi historycznie i tak dalej. My lubimy Węgrów, Węgrzy nas ostatnio bardzo ciepło przyjęli u siebie, e, pewnie też tutaj będzie fajna oprawa, no ale wiadomo, chcemy wygrać, tak, no to jest oczywista sprawa. Natomiast tak to właśnie wygląda. Szczęsny, Dawidowicz, Helik, Bednarek, Puchacz, albo Płacheta, Cash, Linetty, Moder, Zieliński, Piątek, albo Milik i Świderski. Na temat tak, jeśli chodzi o Casha, no to jest, wszyscy jesteśmy ciekawi. Cash ma zagrać od pierwszej minuty, jak on się zaprezentuje, zadebiutował z Andorą. Zobaczymy po prostu, jak tutaj da radę. Znaczy, jeśli chodzi o Andorę, on tam troszeczkę jeszcze widać, że niezgrania i tak dalej, jeśli chodzi o drużynę, ale podobało mi się to, że rzeczywiście dogrywa te piłki, stara się. Jeszcze potrzebuje czas, żeby faktycznie wejść to, w ten mecz. Fajny był ten mecz z Andorą, bo to był taki mecz na przetarcie. Teraz wydaje mi się, że może po prostu zaprezentować się w całej okazałości. Zresztą on jest fajny, taki uśmiechnięty, sympatyczny i tak dalej, tak, kibice go lubią. Natomiast no to musi udowodnić też na, na boisku, tak, no bo <laughs> do reprezentacji nie dostajesz się dlatego, że grasz tylko w Aston Villa, tak, i jesteś sympatyczny, tylko rzeczywiście przydatność dla reprezentacji musi być. No i mamy też Świderskiego. Mocno się dyskutuje na temat Świderskiego, czy nie zmieni czasem klubu, że Karol Świderski miałby zmienić klub. No zobaczymy, czy ta sytuacja będzie mieć miejsce, tak, czy rzeczywiście te występy jego są bardzo dobre, jeśli chodzi o reprezentację Polski.
No i Piątek i e, mamy tutaj Milika, tak, i praktycznie Milika. Milik dobry występ, jeśli chodzi o mecz z Andorą, ale na tle takiego przeciwnika to też ciężko praktycznie ocenić tutaj poszczególnych e, piłkarzy. Zielu na pewno po prostu bardzo dobrej dyspozycji, e, Kuba Moder też w dobrej dyspozycji i Karol Linetty jednak tutaj postawi e, Paulo Sousa na Linettego od pierwszej minuty, bo to różnie bywało, tak, wchodził praktycznie z ławki rezerwowych albo nie grał całego spotkania, teraz to inaczej będzie wyglądało. Ale widać, że jest pewien po prostu praktycznie pomysł, jeśli chodzi o Paulo Sousa dotyczący defensywy, a więc takie mocne punkty, jeśli chodzi o defensywę, czyli mamy Bednarka i Glika. Jak na przykład Glik teraz ostatnio grał, to nie było Bednarka, Glik po części się wykartkował, znaczy jedną kartkę dostał, to teraz nie będzie go ryzy-, ryzy-, ryzykował, wystawi praktycznie Bednarka, czyli widać, widać, że takie są dla niego to mocne filary. Tak, no gdyby pewnie był jeszcze mocniejszy przeciwnik, to pewnie wystawiłby tych dwóch y, obrońców, ale no jest jakiś pomysł na to rotowanie praktycznie tymi zawodnikami, żeby jednak rzeczywiście ten mocny stoper, ten mocny defensor był, tak, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o kadrę, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Ja jestem ciekawy na przykład, czy tutaj nie mógłby być duet Cash a Zieliński na przykład, żeby praktycznie Zieliński aktywował Casha, jeśli chodzi o grę, dogrywał mu piłki, asystował i tak dalej. Jestem ciekaw faktycznie w, w, tej, w tej sytuacji, czy tutaj na przykład nie, nie sprawdziłaby się ta para tych zawodników, tak, gdzie oni czy czasem nie szukaliby porozumienia. No wiadomo, Cash z Andorą za krótko był, żeby go ocenić, natomiast wszyscy jesteśmy ciekawi. Na pewno fajnie by było, gdyby Cash zdobył bramkę z reprezentacją Węgier, no to byłaby praktycznie kosmiczna sprawa. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.